Wyśmienicie zachowany egzemplarz Orta 1618 roku, MS63 i najwcześniejsza odmiana ortów z tego rocznika, czyli bez liter SB na dole u podstawy kartusza i z łapą niedźwiedzia u góry. Proszę Państwa, dla porównania mamy po sąsiedzku późniejszą odmianę z tego rocznika, 618, gdzie dobrze będzie można zobrazować tą różnicę. Niniejszy bez SB, z literkami S, B. Łapa niedźwiedzia, tutaj ozdobnik. Proszę Państwa, ten wystawiony z numerem wcześniejszym, z notą MS65. Wyśmienity, okazowy, ale proszę Państwa, niniejszy, nawet jak tutaj porównujemy obydwa i błyskamy nimi, naprawdę niewiele mu ustępuje. Piękna, okazowa również moneta. Także no zdecydowanie polecamy ciąg ortów, który w tej chwili jest tutaj na aukcji, gdyż są to sztuki jedne z najlepszych w swojej klasie. Zresztą w przypadku tego ta nota MS63 jest to w tej chwili czwarta pod względem jakości. Tylko 3 monety mają wyższą notę niż MS63 dla tej odmiany. Prawdopodobnie niższa niż 65 wynika z tego, że mamy na stronie awersowej nie tak pełne lustro jak na tym egzemplarzu, który miał 65. Tu widzimy, że to lustro jest praktycznie nietknięte i ta naturalna faktura metalu z swoją taką powłoką w pełni jest na tle zachowana, minimalnie przyciemniona jedynie na policzku królewskim. Na tym widzimy, że jest odrobinkę słabiej w tle. Stąd grader, oceniając te dwie monety, notabene pewnie po sąsiedzku, dokładnie, proszę Państwa, ta była pierwsza, ma numer 27001, ta jest druga. Musiał jakoś to skontrastować. Ta dostała 65. Tą obniżył, ale obydwie są genialne. <clears throat> Proszę Państwa, NGC lubuje się w opisywaniu tych odmian jako SA albo SB, SASB. Zobaczmy, gdzie jest SA, bo na tym orcie myślę, że będzie to lepiej widoczne niż na tamtym. Te literki SA, do których odnosi się NGC, to jest właśnie ulubiony styl Samuela Amona, czyli takie misterne mikrodaty wplatane w różne miejsca, czy właśnie jego sygnatury. To mamy SA. Natomiast nie jestem w stanie tego na tyle zbliżyć, ażeby pokazać dokładnie. Przepiękny ort 18 roku MS63. Polecamy.